Drodzy klienci, dzisiaj chcielibyśmy pokazać Wam nasz nowy produkt, który został zaprojektowany specjalnie pod potrzeby usług, które na co dzień wykonujecie, a mianowicie wózek, nazwijmy to warsztatowy, który służy głównie do transportu naszego komputera, zasilacza, który jest niezbędny do programowania, sterowników, kodowania i innych operacji, które trwają dłużej i wymagają włączonego zapłonu, oraz transportu niezbędnych narzędzi diagnostycznych lub programatorów, które na co dzień używamy. Jako że na rynku jest wiele innych wózków, chcielibyśmy Wam zaprezentować dosyć istotne kwestie, istotne różnice, które różnią nasz wózek od innych, a jest ich w sumie kilka, które na co dzień będą Wam pomagały i uczynią Waszą pracę po prostu przyjemniejszą. Pierwszą rzeczą, która odróżnia nasz wózek, jest to, że możemy sobie spokojnie uporządkować na nim przeróżne rzeczy. Mamy tutaj do dyspozycji kasetki na małe, drobne elementy, mamy wycięte otwory na śrubokręty, otwieraki i innego rodzaju narzędzia, które są potrzebne na przykład do otwierania sterowników. Mamy wyciętych wiele zaczepów, na których możemy zamocować wszelkiego rodzaju przewody, sondy pomiarowe e, i adaptery. Mamy również po dwóch stronach uchwyty na przewody od zasilacza typu Gysflash i jeżeli mamy pozycję, to wystarczy, że sobie <clears throat> naciśniemy ten nasz lizak i w tym momencie możemy sobie stabilnie pracować. Co więcej, mamy również szufladę, w której możemy sobie wrzucić rzeczy, które na co dzień są po prostu bałaganem. Tak jak tutaj mamy wrzucony jakiś programator i konektory. To ułatwia też jakby zachowanie jakiegoś porządku na stanowisku pracy. Wobec tego wszystko, co nie pasuje nam na poszczególne półki, generalnie możemy sobie tam wrzucić. Co więcej, półki zostały zaprojektowane tak, żeby standardowe skrzynki z naszymi programatorami spokojnie się tutaj mieściły i spokojnie moglibyśmy sobie je wyjąć. Tak samo główna półka, która jest na laptopa, pozwala na łatwe podpięcie różnego rodzaju akcesoriów, czy to pod U S B, czy zasilacza, która bardzo często w innych wózkach jest niemożliwe, ze względu na to, że ta półka jest dosyć wąska. Jeżeli my, jeżeli chcemy coś podpiąć z boku, na przykład przewód U S B, już jest to niemożliwe. W naszym przypadku podpięcie czegokolwiek pod laptopa, który tutaj ma rozmiar piętnaście i sześć cala, jest bez żadnego problemu. Natomiast testowaliśmy też to dla laptopów siedemnastocalowych, wobec tego w każdym przypadku mamy swobodny dostęp do naszych złączy w komputerze. Co więcej, dużym problemem w wózkach jest to, że mamy kilka urządzeń, które wymagają jakiegoś zewnętrznego zasilania. I wtedy musimy z całym tym naszym wózkiem szukać sobie rozgałęziacza, przedłużacza. Natomiast w tym wózku zamontowany jest już rozgałęziacz, który ma pięć wejść oraz trzy U S B i jedno U S B C, który jest umiejscowiony pod spodem tutaj na półce. Natomiast równie dobrze możemy go zamocować na górze, żeby był łatwiejszy dostęp. W zależności od tego, czy często coś podpinamy, czy nie i czy będzie nam przeszkadzał na tej półce, gdzie leży Gysflash. Eee, wobec tego wszystkie komputery, zasilacze możemy sobie podłączyć pod jedną listwę i tylko tą jedną listwę podłączamy sobie pod przedłużacz, tudzież pod gniazdko w Waszym warsztacie. Eee, jak widzicie, sam wózek jest wykonany estetycznie, jest malowany proszkowo i ma bardzo fajne, ergonomiczne rękojeści umiejscowione w takiej wysokości, żeby wygodnie było Wam go pchać lub ciągnąć. I myślę, że to są główne zalety naszego rozwiązania. Zachęcamy do zakupu, już za chwilę pojawi się na naszym sklepie internetowym. Dostępne będą dwie opcje, opcja z szufladą lub bez, tą na dole, oraz opcją z rozgałęziaczem i mocowaniem pod rozgałęziacz lub jego brakiem. Wiadomo, że opcja z szufladą i rozgałęziaczem będzie nieco droższa, natomiast polecamy wybierać właśnie tą konfigurację, bo jest po prostu wygodniejsza i pozwala na zachowanie porządku. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, możecie pisać w komentarzu. Eee, zachęcamy do zakupu.